Tak.
O, ja se spodnie wezmę, jak już tu leżą.
Myślę, że ten kapelutek.
Jeszcze hełm mam, ale ten...
Gdzie masz tego,
Ale patrzę, masz
Tu, tu masz...
te, ten na celownik?
zrujnowane wszystko, co?
Co?
To słuchaj, ja ci do M-ki daję
Szkoda, że masz wszystko zrujnowane.
Tak, wszystko, tylko blusa.
taki bajer, że masz tu i na stoliku masz jeszcze dycha amunicji.
A, to spodnie. Dobra.
A tu masz czterdzieści.
Ej, pożycz na chwilę gazmacka.
Spodnie mam pristine.
A co tu masz mi dać za skopa?
Masz zestaw do szycia, jakbyś chciał.
Ej, ty chciałeś dziewięćset jedenaście za skopa, czy co?
Nie, nie chciałem sobie, ja mam. Ale ja proszę o gazmacka.
Ja mam dziewięćset jedenaście.
Po co ci?
A magazynek...
Magazynek.
Ma...
Kto strzelał?
O!
Kto strzelał?
Kto strzela?
Nie my.
Dobra,
Nie
Nie my.
gościu jest na dachu naszym, najprawdopodobniej.
ma, nie ma.
Lol.
Na naszym dachu jest gościu. Na, najprawdopodobniej.
Eee, da, da się ciągnąć po schodach?
Nie, jest, widzę go.
Gdzie jest?
Dobra, nie żyje.
Dobra.
<clears throat> Ktoś musi się przebiec na budynek obok. <clears throat>
Eee, Gdzie na budynek obok? U nas czy u was?
Nie, obok mnie na prawo, o jeden blok na prawo.
Dobra, to ja tu wam rzucam ten celownik. A wy dajcie mi magazynek do Fenixa albo dziewięćset jedenaście.
Rzucam ci ten... E, masz tu do dziewięćset jedenaście. Widzisz?
A umiesz tak?
No.
Bloody.
Czekajcie, o widzę, widzę, widzę.
Bloody.
To tylko tak mało naboi.
Bloody.
Mogę ci dać więcej. Naboi mam.
Znaczy...
Mamy snajpera z full staffa.
Naboi to ja mam.
Z czapką, tam nie wiem, jakieś plecaki miał bitewne i inne rzeczy. Miał Mosina z e, bagnetem. O, ktoś by mi przyniósł bagnet.
Gdzie masz tego skopa?
Rzuciłem przed siebie.
Jest jeszcze jeden long range scope, nie wiem w jakim stanie. Kurwa, Bloody się... Walka przyszła i Bloody się zawkował.
Widzisz kuba tego skopa?
Nie.
Co?